By nie idą po Marysie szeptuchy, maszkary,
By jej nie szkodziły w życiu żadne czary.
Szeptuchy tańcują, ziołami czarują i zło odczyniają, a przy tym wołają.
Rutę Maryś siała do wianka ślubnego. Wierzyła, marzyła, że sieje dla niego. Rozmaryn na szczęście, rozmaryn długości, za wierność przyjaźni, za wierność miłości.
Miłości.
Który kocha lubo, kochany nawzajem. Niech ten mirtu wianek przyozdobi majem.
Maj,
Mirt jest symbolem miłości i męstwa, za siły życiowe i zgodę w małżeństwie.
małżeństwie.
Gdyby przestał działać, masz Martynkę, wino, w słodkim aromacie wszelkie troski zginą.
Wino, wino,
Mirtyn serca łączy, co w miłości żyją, a szczerze kochają, którzy go wypiją.
kochają, wypiją. Masz tu nasiona kopru, kopru i gorczycy. Ich magicznych działań pewnie się nie doliczy.
Nie doliczy.
Gdy do zupy wsypiesz tych nasion chociaż gram, wypowiedz te słowa.
Mój mąż musi tańczyć tak, jak ja mu zagram. Barwinek, barwinek, listeczki zielone, włożysz na Wielkanoc w koszyczku święcone. Mój wianeczku z barwineczku, nosiłam cię w pół skrzyneczku, nosiłam cię w nowej skrzyni, aż mi ciebie ludzie wzięli.
Wzięli,
O lubczyku, ziółko złote, jaką ty masz wielką cnotę. O lubczyku, ty mój zielu, byłeś ze mną na weselu.
Na
Najsłabiej ci on działa w czas księżyca pełni. W kwadraze zadanej twe życzenie spełni.
Pełni. Uchroni cię od czarów także majeranek i zapewni miłość wzajem. Nie zdradzi cię Janek.
Nie zdradzi. Ma, niech będą namiętne te wasze pieszczoty, jak zielonych liści w lutku tego sploty.
Jemioła i leszczyna
Leszczyna.
nadają małżeństwu trwałości i miłości, rodzinie i bogactwa.
Miłość rodzinie i bogactwa.
A zaś sok brzozowy to dla żony siła, by wciąż piękna była, potomków rodziła.
Jako zapach brzozy kochanków podnieca. Niechaj każdy mąż do swej żony ciągle się zaleca.
Zaleca. Gałązki brzozowe, wszelkie zło zmiatajcie. Precz od tego domu, szeptuchy znikajcie.
Przynoszę worek owsa w darze, by nie szkodziły żadnej maszkarze.
Chłop za polem, chłop na polu.
Dziś ze swoją żonką ja rozdaję chleb i sól, częstuję pieczonką.
O zlewku żyta, o kruszyno mała, jakże twe losy ciekawe dla człowieka. Z twoimi losy jak ściśle się splata i jasny pałac, i chruściana chata.
My też przynosimy, czym chata bogata.
Hej, tu u nas na Mazowszu dawne obyczaje, stare z nowym się splatają, tradycja zostaje. I nieważne wszelkie stany, język posiadanie, ważne, aby wciąż być razem i w rodzinnym gronie. I nieważne wszelkie stany, wiedzy posiadanie, ważne, aby wciąż być razem i w rodzinnym gronie.
Wysłanie mi tu od Jaśkowej żony. Niech będzie ten dom błogosławiony. Niechże błogosławi Matka Boża z nieba.
Nie pogardźcie Marysi bochnem chleba, abyście nam wymowni nie byli, gospodyni młodej usłużyli.
Żeby jadła, żeby piła i z Jasiem dobrze żyła.
Ożeniłem się na Mazowszu, wziąłem w posagu trzy ćwierci owcy, domowe sprzęty, pościel, pierzynę.
Oj, kochać będzie swoją dziewczynę. Dostał ci za nią i za panią, za worki sieczki, skórę baranią. Ojej, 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 ojej. Ojej, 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 ojej. A to krowisko wyszło na rżysko, komary zjadły, przepadło wszystko. Ojej, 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 ojej. Ojej, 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 ojej. Ojej, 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 ojej.